Cześć, hej, witajcie w kolejnym filmie. Miałem już zakończyć tę serię, lecz dostałem kilka wiadomości i komentarzy, aby pokazać Wam, jak wyważyć śmigła w Symie X8, w moim przypadku X8C. Oczywiście poradnik będzie kompatybilny z wszystkimi dronami z serii X8, czyli X8W, X8G, X8HC i całą resztę wersji. Zapraszam do oglądania piątego odcinka o modyfikacjach Symy. No to tradycyjnie, czego będziemy potrzebować? Śmigieł do drona, nożyczek, taśmy samoprzylepnej, najlepiej bezbarwnej lub izolacyjnej i wyważarki do śmigieł. Może wyjaśnię Wam, po co w ogóle wyważać śmigła. Śmigła wyważamy przede wszystkim, aby uniknąć drgań drona. Wyważanie wpływa również pozytywnie na zmniejszenie efektu Jello podczas nagrywania. Poza tym zwiększy ono żywotność silników naszej symki. Do wyważenia naszych śmigieł będziemy potrzebować wyważarki. Ja użyłem uniwersalnej magnetycznej wyważarki do śmigieł modelarskich. Nie jest to profesjonalne narzędzie, lecz do moich zastosowań w zupełności wystarczy. Koszt takiego narzędzia nie przekracza 25 zł. Urządzenie ogólnie jest bardzo proste w obsłudze, jak i w budowie, lecz samo wyważanie zajmie zapewne dość dużo czasu. Warto sprawdzić, czy podłoże również jest wypoziomowane. No to zaczynamy. Wyjmujemy ośkę i przystępujemy do zamocowania śmigła na trzpień. Wygląda to tak. Taki zespół wkładamy do wyważarki. Jak widzicie, śmigło gwałtownie opadło na jedną stronę. Oznacza to, że nie jest ono wyważone. Sprawdzenie dokonujemy poprzez delikatne trącenie końcówki łopatek śmigła, co wprawi je w ruch. Jak widzieliście, śmigło znowu opadło na tę samą stronę. Oznacza to, że śmigło z tej strony jest cięższe, a z przeciwnej lżejsze. Obcinamy kawałek taśmy i naklejamy od spodu naszego przeciwległego śmigła. Najlepiej taśmę przykleić mniej więcej w środku łopatki, a nie na samym początku lub końcu.
Po każdym doklejeniu taśmy sprawdzamy, wkładając śmigło do ramy wyważarki i trącamy delikatnie. Jeżeli nic się nie zmieniło, dokładamy taśmy dalej, sprawdzamy i cykl powtarzamy. Nie wiem, czy zauważyliście, lecz po dołożeniu tej taśmy śmigło nadal przeważa na jedną ze stron, lecz jest to robione znacznie wolniej, nie tak gwałtownie jak na samym początku. Oznacza to, że nasze śmigło coraz bardziej się wyważa. Na końcu dokładamy już maluteńkie kawałeczki taśmy. Jak widzicie, śmigło przechyla się już naprawdę powoli. Oznacza, że jesteśmy blisko końca. Jak widzicie, śmigło jest już idealnie wyważone, po trąceniu wraca do pozycji równej. Tak samo postępujemy z trzema pozostałymi śmigłami. Wyważarkę radzę ustawić na równej, wypoziomowanej powierzchni. Taka wyważarka nie jest profesjonalnym narzędziem i możemy mieć kłopoty z idealnym wyważeniem, ponieważ sama ośka, jak i stożki też mogą być niedokładnie wycentrowane i wyważone. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania poprzednich, jak i wszystkich kolejnych filmów. Jeżeli filmik był pomocny, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrybowania kanału. Cześć!